Pokażę, jak wykonać ćwiczenie drugie. Wpisz odpowiednie liczby dla planów o podanych skalach. Zobaczcie, to jest taka skala, a tu jest taka skala. Ta skala zmniejsza 200 razy, a ta skala zmniejsza 700 razy. Bądźmy gościnni. Jedynce dopisujemy centymetr, to dwusetce też dopisujemy centymetr. Trzeba być sprawiedliwym. Jedynka dostała centymetry, to i 200 dostaje centymetr. No ale przecież 200 centymetrów to 2 metry. I mam już uzupełnione. Ale gdyby dać jedynce milimetr, no to dwusetce też daję milimetr. Muszę być sprawiedliwa. Karmię skalę milimetrami, to obie liczby skalę milimetrami. Ale 200 milimetrów to 20 centymetrów. I mogę uzupełnić. 4 centymetry na planie to w terenie. Pamiętajcie, każdy centymetr to 2 metry. 1 centymetr 2 metry, 2 centymetry 4 metry, 3 centymetry 6 metrów, 4 centymetry 8 metrów. Po prostu 4 centymetry razy 2 metry równa się 8 metrów. Tu będzie większe wyzwanie. 10 centymetrów i jeszcze 7 milimetrów. Pamiętajcie, każdy 1 centymetr to 2 metry. No to 10 razy 2 metry. To jest 20 metrów. A teraz każdy milimetr to 20 centymetrów. Ale ja mam ich 7. No to mnożę 7 razy 20. 140 centymetrów. Ale przecież 140 centymetrów to jest metr i 40 centymetrów. Razem będę miała 20 metrów plus 1 metra to jest 21 metrów. I zostało mi 40 centymetrów. Zajrzyjmy do drugiej skali. Druga skala zmniejsza 700 razy. Jeśli daję jej centymetr, to liczbie 700 też dopisuję centymetr. A 700 centymetrów to 7 metrów. Ale jeśli daję skali milimetry, to liczbie 700 też dopisuję milimetry. A 700 milimetrów zabieram jedno zero i zostaje 70 centymetrów. Skoro 1 centymetr to 7 metrów, to 4 centymetry to 4 razy 7.
Czyli 28 metrów. I tu było prosto, bo były tylko centymetry. Ale tu są centymetry i milimetry. 10 ich jest. No to 10 razy, za każdy 1 centymetr daje 7 metrów. 10 razy 7 dostaje 70 metrów. Ale jeszcze mam 7 milimetrów. Pamiętajcie, milimetry są cenione na 70 centymetrów. Czyli 7 milimetrów razy 70 centymetrów. Co mi daje 490 centymetrów. Ale 490 centymetrów to 4 metry i 90 centymetrów. Popatrzcie, to już ich było 70, tu jeszcze 4. Razem mam 74 metry i pozostaje mi 90 centymetrów. Ten podpunkt był troszkę trudniejszy, ale już skończyliśmy drugie ćwiczenie.